Witajcie na kanale Somsiad Somsiad News. W dzisiejszym odcinku poruszymy sobie bardzo ciekawy temat, a mianowicie, że świat zbroi się szybciej niż kiedykolwiek od zimnej wojny. Nigdy od końca zimnej wojny świat nie wydawał tylu pieniędzy na broń. I najciekawsze jest, że nikt nie mówi, że szykuje się do wojny. Wszyscy mówią tylko jedno słowo: bezpieczeństwo w razie czego. Wydatki wojskowe biją rekordy na całym świecie, no bo mm, sama Europa, U S A, Azja, wszyscy dokładają tak naprawdę pieniędzy, chociażby patrząc też na pryzmat samej Polski, no mamy ogromne, horrendalne kwoty, które idą na dozbrojenia. Powiększamy cały czas armię, wzmacniamy nasze granice, szczególnie ze strony rosyjsko-białoruskiej. Same fabryki amunicji pracują dwadzieścia cztery na siedem, gdzie tak naprawdę spójrz sobie, że Turcja jest jednym z głównych producentów broni w obrębie Europy. Państwa podpisują kontrakty na lata do przodu, no bo tak naprawdę nie są to przygotowania na jeden konflikt, są to przygotowania na długą epokę napięcia. Dlaczego tak to wygląda? No bo nie ma tak naprawdę realnej mobilizacji, tak naprawdę nie ma powołań do wojska nowych, nie ma jednego wroga, nie ma też jednego frontu tak naprawdę i też pytanie, czy kraje nie zostaną same dla siebie. Ale jest straszanie, jest też produkcja, planowanie scenariuszy, co gdyby, co jakby. Dzisiejsze zbrojenia są ciche, nie straszą. One tak naprawdę normalizują społeczeństwo i przyzwyczajają do tego, że może coś się wydarzyć w najbliższym czasie. Tak naprawdę patrząc na to, jak bardzo mamy niestabilne granice w dzisiejszej Europie, dosłownie brakuje tylko i wyłącznie zapałki, żeby wzniecić pożar. Bo tak naprawdę kto i po co się zbroi, bo same NATO, Europa po latach pokoju odkrywa, że nie ma zapasów amunicji, broni, pojazdów, czy też nawet najważniejszego w dzisiejszych czasach dronów. Armie uczą się od nowa, jest logistyka, amunicja, produkcja. Tak naprawdę dzisiejsza wojna pokazuje to, co się dzieje na Ukrainie. Na Ukrainie większość tak naprawdę osób walczących tam zmaga się z dronami, z najniebezpieczniejszą formą d-, broni. Ze względu na to, że tej broni praktycznie że nie widać, a powoduje horrendalne, wręcz nieziemskie spustoszenie, gdzie osoba sterująca dronem siedzi sobie w cieplutkim, mm, tak naprawdę bunkrze miejscu, gdzie steruje później malutkim dronem z ładunkiem wybuchowym, który jest w stanie rozbroić tak naprawdę czołg, który jest warty paręnaście milionów dolarów. Same Stany Zjednoczone, no bo nie w jednej wojnie były, nie jedną wojnę prowadziły. To tylko gotowość na kilka naraz. Sam Pacyfik, Europa, Bliski Wschód. Stany Zjednoczone planują powiększenie swojej marynarki wojennej, co jest też dosyć dużym znakiem. Kiedy nie pokazują wszystkiego, no bo tak naprawdę pokazują nam tylko to, co chceli, chcą, żebyśmy zobaczyli. Inwestują w technologię, rakiety, flotę. Myślą w perspektywie najbliższych dwudziestu, może trzydziestu lat. To nie jest wyścig na czołgi, to wyścig na wytrzymałość. Tak naprawdę dlaczego politycy Nie nazywają tego zimną wojną, bo słowo wojna niszczy rynki, strasznie niszczy rynki, wywołuje panikę, kosztuje ogromne poparcie. Dlaczego słyszysz modernizacja armii, inwestycje w bezpieczeństwo, odpowiedzialna polityka? No bo to język uspokaja społeczeństwo, podczas gdy system szykuje się na najgorsze możliwe czasy dla nas. Co to znaczy, że dla zwykłego człowieka, dla nas, zwykłego szarego człowieka, będzie wtedy mniej pieniędzy na inne rzeczy, też na wydawanie na rzeczy socjalne, będzie więcej kontroli, więcej decyzji w imię bezpieczeństwa. Najbardziej niepokojące jest to, że wszyscy zaczęliśmy uważać to za normalne, a historia pokazuje, że gdy zbrojenia stają się normalnością, coś prędzej czy później testuje, czy były potrzebne. Mówi dla Was ja, czyli sąsiad. Na razie, cześć.